On nas wskrzesi do życia. Rozważania siostry Gertrudy Bociąg, misjonarki krwi Chrystusa. Czyta Aleksandra Mieczyńska. Zapraszają Edycja Świętego Pawła, Radio Jasna Góra, portal niedziela.pl i Radio Fiat.
Wielki Tydzień. Wielki Piątek. Dzisiaj nie ma mszy w kościele, ale adorując krzyż rozważamy miłość Boga posuniętą do ofiary Bożego Syna. Izajasz opisuje jego cierpienie i nagrodę za podjęcie go. To cierpienie, poczynając od krwi ogrodu oliwnego do śmierci na krzyżu, miało swoich świadków, choć żaden z nich nie miał pojęcia, że w tym momencie dzieją się rzeczy większe niż to, co widzą. Podobnie jak wielu patrzyło na niego ze zgrozą, tak zniekształcony, niepodobny do człowieka był jego wygląd i jego postać niepodobna do ludzi, tak też wprawi w zdumienie wiele narodów. Królowie zamkną przed nim swoje usta, bo ujrzą coś, o czym im nie mówiono i zrozumieją coś, o czym nigdy nie słyszeli. Krew Jezusa płynie jeszcze po jego śmierci. Z przebitego boku wylewa się zdrój miłosierdzia na cały świat. Za mały mój rozum na tę tajemnicę. Milknę, by kontemplować.
On nas wskrzesi do życia. Rozważania siostry Gertrudy Bociąg, misjonarki krwi Chrystusa.